Czy jest jakiś przepis na współczesną uczelnię? Pewnie wiele. Na Uniwersytecie WSB Merito w Poznaniu dążymy do tego, aby studiowanie było jak najbardziej efektywne, a nasi absolwenci byli jak najlepiej przygotowani do wyzwań rynku pracy. A jak to robimy? Po pierwsze, stawiamy na elastyczność. Nasi studenci mogą wybierać przedmioty specjalnościowe według swoich preferencji i zainteresowań, a ci, którzy studiują na HyFlexie, mogą dodatkowo wybierać dni, w których mają zajęcia oraz formy realizacji tych zajęć: stacjonarne, zdalne albo samodzielna nauka. Po drugie, w procesie dydaktycznym najważniejsi są wykładowcy, nauczyciele akademiccy. Ci nasi są związani z otoczeniem gospodarczym. Doskonale łączą praktykę z teorią i wiedzą, jakich umiejętności potrzebują nasi absolwenci na rynku pracy. Po trzecie, wszyscy doświadczamy tak zwanej globalizacji. W takim świecie trudno jest być tylko w swoim otoczeniu. Dlatego też wysyłamy naszych studentów na praktyki i na studia w ramach programu Erasmus do tych uczelni partnerskich, które znajdują się i w Unii Europejskiej, i na całym świecie. A tu realizujemy programy w języku angielskim dla Polaków i dla naszych gości. Kreujemy taką uczelnię, w której każdy może rozwinąć swoje skrzydła.